FIFA Sound, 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 make my level. Witam was w kolejnym sezonie pojedynków. Fajna piosenka, naprawdę aż chce się grać. Everton. Everton jest to drużyna do 34 wyzwania widza FIFA 13. Rozpoczynamy kolejny pojedynek. Zaskoczyliście mnie tym komentarzem, że Everton, duża ilość łapek spowodowała to, że dzisiaj na weekend przychodzi nam zagrać FIFA, a zmierzymy
Martin Tyler here with Alan
Montpellier, czyli był mistrz Francji przeciwko Evertonowi, gra z kontry Sebo 4-2-3-1. Słuchajcie, jeżeli chodzi o lagi, nie, że mam nadzieję, że lagów nie będzie, ja tu muszę zagrać bardzo dobre spotkanie.
Victory if they can get
Jeżeli chodzi o Everton, znam kilku piłkarzy, Howarda, Fellainiego, Miralasa, także dobrze będzie, dobrze będzie.
The match referee is
Zobaczymy, czy uda nam się w tym spotkaniu coś wygrać. Mistrz Francji Montpellier, on, pamiętam, brał też udział w Lidze Mistrzów, ale nie było tam żadnych sukcesów. Z tego, co chyba pamiętam, odpadł w grupie, ale ja rzeczywiście tu mu życie postaram się umilić.
anticipation.
Jak wiecie, słyszycie komentarz oczywiście po angielsku, podziękowałem za współpracę duetowi Szpakowski, Szarnowicz, nie będzie już jak panu Bogu w okno strzelił, doszedł. O, kartka! Kartka! Ja myślę, że w dziesiątkę to będzie dobrze. Ja żółto, ja już liczyłem, no słuchajcie, na czerwoną kartkę. Mi się by mecz dla mnie idealnie ułożył, ale dobra, dobra, spokojnie.
What he wanted to do there.
Poszanujmy tą piłkę, słuchajcie, tutaj wszystko wiecie. Wrzucaj, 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 zgraj mu tą główkę, dobrze. Strzelaj! Jasna cholera.
Very brave defence
Teraz ja czerwoną łapię na pewno.
the Everton player.
Dobra, mamy po jednej żółtej kartce, co za emocje! I 12 minuta, już mamy dwie żółte kartki, Sebo. Dobrze, tak ma być właśnie, tu trzeba grać, walczyć. Także fajny pojedynek angielsko-francuski. Dawno nie grałem z żadnym rywalem, który pochodził z Francji. Nie przypominam sobie, że grał. Także to jest, słuchajcie, dla mnie naprawdę wyzwanie. Pienaar! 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 Bramka! 1-0, 11 minuta i Everton na wasze życzenie prowadzi 1-0. Pienaar! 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 <laughs> Pienaar, Pienaar. Nie, Pienaar, mi się daje, że Pienaar. Ważne kto, ważne, że 1-0 jest Everton. Pamiętajcie o komentarzach. Wypiszecie, jaką zagrać dla was drużyną. Reprezentacje też są brane pod uwagę, także wiecie, wszystko jest W miarę do zagrania. Trzeba mieć tylko, słuchajcie, trochę czasu i można rzeczywiście coś półpać. Ale ładnie, ładnie, słuchajcie, dobrze, że dla nas wynik się otworzył. 11 minuta. Dobrze, jedziemy z kontrą. Na dół. Jeszcze jeden. Pienaar, nie. Ja pierdziule, szkoda, szkoda sytuacji, bo ładnie opowiada się kontra, ale to, słuchajcie, to jest Everton. On tutaj wiadomo, nie ma... Musimy uważać, on nie ma tam takiej zdolności technicznych. Wybij tą piłkę, chłopie! Howard! Dobrze, interwencja Howarda. Byłego bramkarza Manchester City. Ale teraz oczywiście ciśnienie, teraz czy wam pokazuję Montpellier, ale dobre przejęcie, mamy szansę na kontrę. Pienaar, zagranie do Osmana. Osman! Osman będzie wbiegał, czy strzelaj! 2-0! 2-0, 20 minuta, Antibe! Everton 2-0, radość. Woo! Yeah, to ładnie. No to dobrze, że wziąłem Everton. Brawo. Bardzo dobre, słuchajcie, podanie. Trudne techniczne to podanie, bo wiele razy miałem sytuację, że to piłka leciała w kierunku w stronę bramki. Ale prowadzimy 2-0 FIFA 13 sezony pojedynków. Obstawiamy, obstawiamy. Ciekawe, czy się rozłączy. Ciekawe, czy się rozłączy. Poczekamy. Ale myślę, że nie. Duch Francji, Montpellier wziął, to jednak będzie grał do końca. O, ładnie tutaj zwód techniczny. Także ładnie się otworzył mecz, ale spodziewałem się, że będzie, słuchajcie, gorzej, że będzie jednak gorzej. Po jednej żółtej kartce na koncie.
Excited that attack.
Dobrze, ładny atak. Ja!
Disappointed really because the opposition play out from the back.
Wow, ładnie przyświrował. Widzę, że te zwody techniczne też ma opanowane, to się cieszy, będzie fajnie. O, spokojnie, nie przerzucisz dryblasa, ma prawie 2 metry, bez piłkę przerzucał. Nie tak łatwo, słuchajcie. Troszeczkę poszanujmy tą piłkę, rozegrajmy troszkę ją. Niech on teraz trochę pobiega, dlaczego ja mam biegać, tak? Ja, dobra, dobra była piłka. O, fuck.
Well, there might be a break now for
Do Howarda, do Howarda z powrotem zagrajmy 20. Słuchajcie, piąta minuta. Howard, dalekie wybicie w środek pola boiska, ładnie to wszystko zagrane. Tylko do komu? Pienaar, Pienaar, główka. Ja, wzrost, słuchajcie, nie pomógł.
bring the ball. That's a decent challenge by the
Nie, nie, Howard, wyjdź, Howard, wyłaź! Dobrze! Brawo!
A wonderful old-fashioned
Bałem się, słuchajcie, tutaj. O, ładne teraz Fellaini, tak? Dobrze mówię, dobrze mówię. Pienaar, Pienaar, zagranie tutaj do niego. Tak, zagranie, poszanujmy sobie. O, ale klepka, ładna!
tried the back heel, but
Ja, szkoda sytuacji, że kurde, straciłem tą piłkę. Musimy teraz uważać, bo może być naprawdę gorąco.
come up to support him here.
Teraz wygląda sytuacja, musimy się wrócić do Howarda, do Howarda, tak, nie, na środek, na środek. Howarda nie byłoby niebezpiecznie zagrywać, słuchajcie, tą piłkę, niepotrzebna byłaby strata. Po co? Ła, będzie out? Nie, fartowne jednak wybicie. Nie chcę stracić bramki przed przerwą, naprawdę nie chciałbym. Świetnie, wybij to, leciutko, leciutko, szanuj tą piłkę sobie, poszanuj trochę ją, można poklepać. Dobrze.
Spokojnie. Teraz byśmy zagrali taką... Ja, dobre, kurde, tutaj koleś obczaja sytuację, kumaty widzę.
Surround him.
To się ceni. To w końcu liga pierwsza, tak? Dobra, zagranie! Nie ma nikogo w środku pola karnego!
What defenders are there?
Ja! Szkoda! Jurden łapie tą piłkę. Mogło być 3-0 do pierwszej połowy. Myślę, że to by powaliło przeciwnika, już by Montpellier nie był w stanie czegoś sensownego stworzyć.
Hilton.
Akcja od swojej połowy, będzie groźnie, będzie groźnie. Widzę, że nawet O, grubo! Ktoś teraz, chłopie, przycisnął. Wybij, wybij, wybij!
To beat a man. He's shown it all there. It's a good way to nick the ball back.
Dobrze, musimy uważać. Wrzutka, wybijaj, wybijaj to, chłopie. Jasna cholera! Howard, stój w bramce. Jeszcze raz wybijamy. Na aferę, jak Tomasz Hajto mówi zawsze. Na aferę, Sebo. Tak najlepiej.
That'll stop the attack.
Dobrze, spokojnie, spokojnie teraz. Poszanujmy to. Ładnie, może coś uda się skonstruować. Jakąś kontrę. Fajnie by było. Tylko że on nie ruszył, dobrze!
It's an exhibition here with such great passing.
Faul! Ale to nie dla... Ja myślałem, że dla mnie jakieś 35 metrów, jakiś long shotcik. <laughs> Ale niestety nie. Marzenia, marzenia Sebu.
Well read by the defender to
Ale ładnie, 2-0, słuchajcie. Można się naprawdę cieszyć. Dobra, dobra sytuacja tutaj. O, teraz by było dobre.
That's played in with
Ja, szkoda, szkoda tej sytuacji. Kurde, ładnie to się Słoszycy by złożył do strzału i mogło być 3-0, ale jest 2-0, jest 2-0, słuchajcie, sędzia zaprasza nas na przerwę. Wasz Everton wygrywa 2-0 z Montpellierem, FIFA 13, sezony pojedynków. Jedziemy na przerwę. Ja też mam przerwę, kawusia, Chibo i 3 łyżeczki cukru. Pięknie. Ładna tu brama. Elegancko, z pierwszej piłki od razu się nie widać, że się nie pierdolił. Montpellier. Pojechaliśmy do Francji. Może jakąś polską drużyną byśmy zagrali w przyszłym wyzwaniu. Dawno nie było jakiejś polskiej drużyny, taką jednogwiazdkową albo dwu. O, byłoby kozacko. Legią nie, Legią nie. Myślę, że jakąś inną drużyną można byłoby zagrać. Pamiętajcie też o łapkach. Pamiętajcie, łapkujcie jak możecie ten filmik, będę wam wdzięczny. Albo komentujcie. Albo nowych. Zapraszam też do subskrypcji. Taka reklama w przerwie meczu. Dobra, Estrada widzę, że wchodzi. Także mamy chyba, widzę, że ofensywnie nasz kolega podszedł do tego spotkania. To dobrze, będą emocje, będą brameczki. Wrzucaj tą piłkę, wrzucaj, wrzucaj. Aj, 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 tak jak ten w tych latynoskich komentarzach, aj, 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 aj. Ale będziemy zaraz mieli jaja, jak zaraz nam strzeli. Musimy uważać, słuchajcie, tu w FIFA gra się do końca, pamiętajcie, dopóki sędzia nie zagwiżdże, bo ja już miałem tyle meczy, tyle sytuacji tutaj, słuchajcie, takich były tu spotkania w sezonach pojedynków, że potrafiłem z 2-0 nawet kurde zremisować. Ładna klepka. Zagrajmy do środka.
Dobrze, ja, good, ja, szkoda, no nie doszła ta kurde piłka. Musimy się skoncentrować sobie, bo jak strzelimy jeszcze jedną bramkę, słuchajcie, na pewno już mi się odechce grać. Już nie będzie tak koleś się spinał, widzę, bo on tu szaleje, patrzcie jaką nas sprincie. Po co taki sprint, no po co?
The defender.
Musi na sprincie sam sprint nic nie da, to musi być też zgranie. Jak jest zgranie, to jest połowa, słuchajcie, sukcesu.
Saw it coming, cut it out.
Dobrze, teraz komu to zagrać tą piłkę, Seba?
Pienaar.
O, dojdzie, dojdzie, dojdzie. Nie, jednak bramkarz będzie Montpellieru szybszy w tej sytuacji.
Made the save. Well, having played poorly,
Coś widzę, że nawet kibice przycichli, już nie wierzą do końca w sukces. Ja też nie wierzę, ale ja wierzę w swój sukces! Jasna cholera, Howard, co to było?
Pienaar.
Po meczu takie rzeczy. <laughs>
Baines.
O, nieładnie, chciałeś ze ślizga tu? Nie ma tak łatwo.
Super football from this team.
Dobrze.
Keeps it going.
Ładnie, Fellaini. Zgraj tą piłkę, strzelaj! Jest! Brawo, Ancibe! 59 minuta i mamy 3-0. Kurde, myślałem, że wpadnie za pierwszym strzałem. Niestety dobitka. Bramkarz Montpellieru bez szans. Zobaczmy jeszcze raz tą powtórkę tej bramki. Ładny tu strzał w słupek. Dobitka i Everton prowadzi 3-0. Tak jak zapowiadałem, tak się te stało. O to mi dokładnie chodziło.
Cut it out.
<laughs> Ładnie.
Cut out the danger. No mistake about
Ale nie mam komu podać tej piłki. Tu trzeba też klepką taką. Popatrzcie na to. Lepiej, od razu lepiej, co nie? Akcja wychodzi.
Well, good skill.
Zgrywa, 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 ej! Bramkarz, co to było? Było, bramka, słupek, nie? <laughs> Ja, szkoda, szkoda tej sytuacji, kurde. Ale prowadzimy 3-0, możemy sobie pozwolić na trochę luzu, słuchajcie. Pogadamy sobie jeszcze chwilę o Konfederacji, Pucharze Konfederacji. Dobrze, mi się wydaje, że dobrze, że jednak Brazylia, słuchajcie, wygrała z Hiszpanią 3-0. Świadczy to, wiecie, tylko o jednym rzeczy, że futbol hiszpański naprawdę przeżywa jednak jakiś kryzys, że akurat na rok przed Mistrzostwami Świata nie wygląda to zbyt wesoło i po prostu Vicente Del Bosque potrzebuje jednak jakiegoś powiewu świeżości. Wydaje mi się, że ten skład na chwilę obecną, który jest, nie zagwarantuje mu do końca też sukcesu. Pamiętajcie, że piłkarze, którzy już grają w reprezentacji Hiszpanii od grubych, naprawdę grubych lat, po prostu lata lecą i niestety trzeba zacząć stawiać na młodzież. Przykładem tego jest Barcelona, która rzeczywiście postawiła na Neymara, teraz to jeszcze do końca nie przypomnę, ale miała też kilku piłkarzy na oku,
Make that Baines.
Którzy swoim doświadczeniem i swoim młodym wiekiem mogliby wzmocnić jednak Barcelonę. Słyszałem też, że zainteresowany na przykład był też Wayne Rooney na przykład, ale to są cały czas pogłoski, plotki, wiadomo, znacie sytuację z Lewandowskim, tak samo jak Cezary Kucharski, który w wywiadzie dla TVN24 poinformował wszystkich, że Lewandowski przechodzi na 100% do Bayernu Monachium.
Possession to this point.
Jednak nie udało się do końca sfinalizować tego kontraktu i Lewy zostaje na rok w Borussii. A w rzeczywistości, co się okazało, po prostu poleciał. A bramka! Tracimy bramkę, poleciał po prostu na pieniądze, kiedy nie jest zagwarantowany do końca kontrakt. Także słuchajcie, dopóki nie jest podpisana umowa, można sobie gdybać to, gdzie kto przyjdzie. Najczęściej kontrakty są finalizowane na 2 dni albo na 24 godziny przed zamknięciem okienka transferowego, także tak wygląda sytuacja.
And the scoreline is
Jestem ciekaw, co w tym sezonie, jak sobie poradzi Pep Guardiola, jednak z Bayernem Monachium, bo praktycznie skład ma gotowy, taka jest mniej więcej prawda. Ma rzeczywiście przyszykowany. Tylko wygrywać. Nic więcej. O, tu strzał chyba jak panował okno. Tylko wygrywać takim składem. Nic nie pozostaje innego. Że ten sezon się czy naprawdę szykuje ciekawy. Zobaczymy, jak sobie poradzi także Neymar ze współpracą z Messim. Dwie to są takie, wiecie, indywidualności techniczne. Ładnie tu zagramy, może chwilę jeszcze przerwie. My sobie poklepiemy trochę.
long-range effort.
Wow! To jakby siadło taka bramka na koniec, to ładna by była. Ale niestety nie ma.
You should have worked
82 minuta, 3-1, honorowa bramka Montpellieru, ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec meczu, trzeba grać do końca. Tutaj różne rzeczy się potrafią dziać w tej FIFA, ja już wielokrotnie wam mówiłem.
That is a super interception.
Dobrze, dobrze, teraz może coś zagramy w końcu. Dobra, długa piłka, la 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 la.
It's here for Everton.
Ja pierdziule, zrobiłem najgorzej jak mogłem.
The referee,
Wyfaulowałem! To był faul? No dobra, niech będzie. Dla mnie to nie był faul, ale spoko.
Gary Bakali.
No dobra, nie, ja przeżyję, przeżyję, naprawdę przeżyję.
Played to Utaka.
Także czekamy teraz na polskie zespoły w lidze, eliminacjach Ligi Mistrzów i Ligi Europejskiej. Ciekawe, jak sobie poradzi najbardziej Piast Gliwice, niespodzianka naszej rundy wiosennej, w ogóle
A truly vital
całego sezonu. Czy rzeczywiście poradzi sobie. Sukcesem będzie, jak awansuje do kolejnej rundy, tak mi się jednak wydaje.
for him at the vital moment.
Budżet tego klubu nie pozwala też na jakiekolwiek tam, wiecie, szaleństwo.
Going well. Fastest chance.
Ja tutaj Jordan dobrze broni.
They'll have to come up
89. Mecz chyba dobiegnie już końca. Myślę, że sędzia dużo, dużo minut nam nie doda. Był to Everton, Everton, słuchajcie.
game in that respect.
Mam nadzieję, że wam Jeszcze jedna bramka, ja pierdziule, jak tego nie można strzelić. Chciałem się z wami pożegnać bramką i 3-1 prowadzi, wygrywa Everton, dwie bramki Ainchibe i 11 minuta Pienaar, odpowiedź Montpellieru, 75 minuta Bakar. Była to FIFA 13, sezony pojedynków.
They've got players in all areas of the pitch, defence, midfield.
34 wyzwanie za nami, czekamy na 35 wyzwanie. Ja czekam na wasze komentarze, trzymajcie się gorąco, miłego wam weekendu życzę, na razie, cześć.